Cześć. Tu tata Antosia bez Antosia, bo Antoś poszedł spać. W dniu dzisiejszym chciałem wam pokazać naszą farmę, na której już nie graliśmy bardzo długi czas, ponieważ byłem zajęty, musiałem pisać pracę magisterską, natomiast Antek miał inne gry, w które też grał tam trochę w Jurassica i tak dalej. Tak więc już pokazujemy, przypominamy, co tutaj się działo. A więc tak, tutaj krówkę jedną sprzedaliśmy, mamy 14 krów. Kombajnem przyjechałem z pola tutaj, żeby go umyć, paszowóz. Fendt, słuchajcie, tutaj troszeczkę kiszonki zostało. Fast track wypożyczony, ponieważ już mnie krew zalewała, żeby tym wielkim horszem w jakiś sensowny sposób móc tutaj operować. Co tu mamy? A tutaj jest prezent od Antosia dla mnie. Ja mam jeździć tym, on całą resztą, a ja tym mam tutaj się poruszać. Tak więc słuchajcie, jak widzicie, jest dla mnie <laughs> bardzo hojny i będę musiał teraz tutaj tym napierać. Ale spróbujemy. Dzisiaj w tym momencie pojadę tym traktorem, tym New Hollandem. Słuchajcie, kupię pług, bo nie mamy pługa. Już tutaj kupujemy zwykły pług, najzwyklejszy. I muszę zaorać pole. Aha, jeszcze wam pokażę pole. Jak to tutaj wygląda, słuchajcie. A więc tak. Kupiliśmy pole tutaj 38, 37, 36 i 35. Tutaj chcę zaorać ten paseczek między 36 a 35, żeby stworzyć takie jedno dużo. Docelowo 34 i 33 też będzie do kupienia. Tak więc mamy tutaj co robić. Ruszamy tą oto maszyną. Słuchajcie, w środku słychać, jak gąsienice tutaj chodzą. Proszę. Patrzcie, licznik Fiata jest tutaj. Normalnie fiatowski licznik. Ciekawe, jak się nim steruje, co? Tutaj jest, a, tu jest taki joystick. W lewo, w prawo, a proste sterowanie. I tutaj przód, tył. Dobra. To już gra. Jedziemy. Jedziemy nim po... Ciekawe, czy będę mógł zaczepić do niego pług. Nie wygląda na taki zaczep, który miałby do pługa. Ale zobaczymy. Nie pomyślałem w sumie o tym. Ale spoko. Tu już jesteśmy przy mieście. To znaczy przy punkcie, gdzie można kupić, przy sklepie.
Dobra. Podjeżdżamy. Słuchajcie, jak chcecie, to możecie wejść na naszego Facebooka. Bruder_Fan też. Oprócz YouTube'a. Tam też może czasami coś wrzucimy. Dobra, nie zapnę to tym, słuchajcie. Ten traktor się nie nadaje do tego. Muszę jechać po coś innego, po tego dziada. To muszę opuścić. Nie. To jest. Nie możesz odłączyć w obecnym stanie. Czemu? O, to muszę... Musiałem to wysypać po prostu z łyżki. Okej. To mi chyba nie będzie potrzebne. Jadę, słuchajcie, zaoram tamten pasek. Myślałem, że tą gąsienicówką to zrobię, ale nie, dobra. Tutaj wymijamy. I tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą mapę, stare pole, nowe pole, tam widać. Teraz będę troszeczkę może wcześniej, częściej tego farminga wrzucał. I Antka namówię, żebyśmy sobie tutaj jeszcze grali. Dzisiaj Antoś chciał grać, ale musieliśmy tutaj wejść w niego, bo dawno naprawdę w niego nie graliśmy, chyba ze dwa miechy. Dobra. Muszę zawinąć. I jedziemy. Jadę, słuchajcie, na padzie. Gramy na padzie. Mapa Wielkopolska. Fajna mapka. Już bardzo długo już nią tutaj troszeczkę gramy. Dla tych, którzy już widzieli wcześniej to i są z nami od początku na kanale, to kojarzą tą mapę. A jak nie, to pytajcie się w komentarzach, to będziemy odpowiadać. Nie ma problemu. Tak więc jadę zaorać. Słuchajcie, brudery się kupują, brudery stoją, czekają cały czas. Myślę, że już niedługo konkurs będzie. Będzie można wygrać albo jakiegoś brudera, albo jakiś inny może. Słuchajcie, jak tutaj było to tworzenie pól. Muszę sobie, sorry, ale muszę sobie tą pomoc włączyć. Myślałem, że uda mi się bez. O, jest.
Dobra. I lecimy z tematem. Przeoramy to tutaj. I zrobimy jedno pole. Delikatnie skręcimy. Właśnie na padzie się dlatego fajnie mi gra, słuchajcie, lepiej niż na klawiaturze, bo mogę delikatnie tutaj korygować. Najlepsza by była kierownica, ale na razie nie mam kasy, żeby jej kupić do farminga, bo chciałbym kupić Thrustmastera, a niestety jest drogi, ale z tym panelem od Saiteka, żeby to spiąć razem, bo nie chcę tego Saiteka, tej kierownicy, bo nie ma force feedbacka, czyli nie trzęsie się, a nie chcę kupować tylko kierownicy do jednej gry. A Logitecha nie chcę, bo jest na starych podzespołach. To znaczy jest stara technologia tam w nim zrobiona i jak już kupować, to kupować coś nowego. Dobra. Czekajcie, tutaj to bym musiał tak troszeczkę przeorać. Tylko to muszę zrobić od tamtej strony. O. Od tej. I lecimy z tematem. Dobra. Trochę mi się chyba wyjechało. Ale to nic. Oj. To tu się traktor się prawie przewrócił. Tak więc dawno nas nie było, jeżeli chodzi o gry. Ale myślę, że już będziemy częściej tutaj nagrywać. Dobra, już nawet pozapominałem pewne skróty na padzie, słuchajcie. Ale jest dobrze. Antoś przyjdzie, potem będzie chciał też grać, to mi tutaj pozabiera. Pragniony tego farminga. Teraz tutaj chyba będę musiał posadzić jakieś zboże. Myślę, że tutaj może pszenicę albo coś innego posadzimy, zobaczymy. I tak to wygląda. Nie wiedziałem, że do małej farmy można tylko 15 krów. Myślałem, że będzie więcej. Niestety nie można, no to jedną sprzedałem, żeby się następny cielaczek zrobił. Żeby mieć 15 krowę i znowu potem jedną sprzedam, nie? W ten sposób. Jak widzicie, kasy mamy nie za dużo, tylko 10 tysięcy. A nie chcemy wpisywać kodu, powiem, że mi się znudzi ta gra, jak będę grał z kodami. Zawsze tak było. Jak cheata wpisałem, to potem już mi się nie chciało grać. Dlatego z tymi cheatami to ostrożnie. Staram się tutaj postępować.
Ok, tutaj nawrotka. Opuszczamy. No, wy już niedługo macie wakacje, nie? Macie, dobrze. Ja też może już niedługo urlop jakiś. Słuchajcie, coś wymyślimy. Dobra, jak wygląda tutaj mapka? Już przełączam się na mapkę. Zaorane? Chyba tak. Tylko teraz trzeba będzie wziąć i dać wapno tutaj, powapnować. Wezmę do tego czasu, do tego zadania fast tracka, bo lubię nim jeździć, bo jest szybki. Powiem wam, że jest naprawdę fajny, szybciutki. Sami zresztą wiecie, część z was gra na modach, że macie polskie maszyny. My na razie gramy na tych nie gramy na żadnych modach, są to maszyny tutaj oryginalne. Być może kiedyś włączymy taką mapę, żeby typowe polskimi maszynami sobie pograć, jest to też fajne. No i czekam na Farminga 2020. Słuchajcie, albo 21, zobaczymy, jak będzie się nazywał. W tym roku jeszcze wyjdą tylko kilka DLC-ków. No i Farming już wejdzie już na nowe konsole, nie? Dlatego pewnie Giant Software czeka na to, słuchajcie, żeby to tak zrobić, bo oni chyba czekają na nowe konsole. Nie chcą tego po prostu wbijać na tego starego Xboxa, ani na Playkę piątkę, tylko czwórkę, sorry. Właśnie na piątkę będą chcieli. Podrasują pewnie go, jeżeli chodzi o grafikę. No zobaczymy, jak będzie, co będzie oferował, nie? Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie wiem, czy na wszystkich komputerach pójdzie, na pewno nie. Dlatego musicie już się tutaj przygotować na to, że nie na wszystkich komputerach będzie chodził. Ewentualnie, że zrobią taką gorszą wersję dla osób, które mają gorsze komputery. Tak jak zrobili to z World of Tanks, gdzie zrobili jednego klienta HD, czyli High Definition, natomiast drugiego Standard Definition, SD. Dobra, ciebie rozkładamy. Jak to się rozkłada? No dobra. I tutaj lecimy już z tym wapnowaniem. Trochę bardziej w prawo. Dobra. Tutaj raz, dwa to walniemy.
Robota idzie, jak widzicie, dobrze. Wapnowanie ważne, bo potem rośliny nie chcą zbytnio tutaj rosnąć. Ok. Tutaj lecimy z tematem, słuchajcie. Sorry, że jest tak ciemno, nagrywam. Szykuję się do zakupu lamp, żeby swój pysk tutaj akurat doświetlić, żebyście mogli mnie dobrze zapamiętać. I myślę, że wtedy te tutaj filmy z gier będą dużo lepsze. Jeżeli macie ochotę na jakieś inne gry, to piszcie, może coś pomyślimy. Coś byśmy tutaj pograli może jeszcze w coś innego. Jeżeli byście mieli takie życzonko. My jesteśmy tutaj z Antosiem otwarci. Dobra, tutaj patrzcie, jeszcze tylko tutaj będzie. Bardzo ładnie. Na pełnej pikiecie. Wjazd. Rozsiewanko. Za chwilę nawrotka w lewo. Tutaj trzeba będzie też troszeczkę przetrząsnąć. Dobra, tutaj mamy. Tu. Pięknie. I tutaj hop. Tym sposobem mamy załatwiony temat wapna. Tutaj. Dobra. Tak więc gra się fajnie. Słuchajcie, gram na wysokiej rozdzielczości, bo kupiłem sobie nowy monitor. Nie mamy rozdzielczości 1920, tylko 2000 1440p się kończy, 2160 na 1440. Jest bardzo wysoka rozdzielczość i dzięki temu mamy większe pole widzenia tutaj we wszystkich grach. Naprawdę nie żałuję. Bardzo fajnie się to sprawdza. Akurat wapno się skończyło. No to można składać. Tempomacik, wracamy do wiochy i mamy temat załatwiony. Tak więc tak, słuchajcie, może podsumujmy. Bez sensu, że tutaj, żebyście patrzyli, jak już będzie coś konkretnego, to dalej będziemy dawać. 52, 51 myślę, że założę, myślę, że będzie jęczmień. Natomiast dalej, o, jakaś soja, soja fajna, jęczmień i może rzepak kupimy. I tak to będzie, i tak to wszystko będzie tutaj się działo. Dobra, trzymajcie się, ja uciekam. Cześć!